Zjebana robota dzisiaj jest. Wszystko wysoko. Praktycznie to jest niemożliwe. Jest po prostu... Zobaczcie, co się dzieje. Ja tu stoję na wózku. Jakbym nie stał na wózku, to musiałbym w takiej pozycji cały czas zbierać. Niektórych pomidorów po prostu się nie sięgnie. Dlatego muszę stać na wózku. Tu najpierw sobie na szyny wchodzę, wchodzę na wózek i odpycham się. Pobawiam sobie rurkami grzewczymi, żeby się tym wózkiem odepchać. Tutaj osoby niższe po prostu, które tego sposobu nie robią, to zostawiają te najwyższe pomidory, najwyżej, najwyżej zawieszone i one będą zbierane, zrywane dopiero, zdaje się, że w poniedziałek, jeżeli się wyrobimy z czasem, to one już będą za czerwone i za dojrzałe. Najgorzej mi wkurza podejście szefa, bo on nie może szczaić, że szybciej to nie pójdzie, nie? A próbuje nas tutaj bez sensu poganiać. Jakieś es em esy głupie wysyła. W tej chwili jedna osoba tylko opuszcza. Turki, którzy zawijają, sobie sami opuścili. Co się tutaj jeszcze nie zdarzyło w całej mojej karierze. Chciałem wam powiedzieć jeszcze taką <laughs> fajna rzecz mnie spotkała. Pier- będę robił pierwszy filmik sponsorowany. Właściciel, przedstawiciel właściciela dużej platformy internetowej z Polski, nie będę wam wymieniał nazwy teraz, zaproponował mi, że zasponsoruje mi jeden filmik. Wczoraj dostałem maila, wieczorem odpisałem, dzisiaj dostałem odpowiedź, no i filmik będzie robiony. I wpadnie mi fajna kwota na konto, jeżeli oczywiście będą zadowoleni z tego filmiku, ale myślę, że tak. I jeszcze jedno, ten nasz szef cały, kurde, ma tutaj ludzi z czterech różnych biur Agencji Pracy Tymczasowej. Widzi, że są zaległości w pracach, że te pomidory nie są zerwane, że wiszą na krzakach, to zamiast do tych biur podzwonić i normalnie zamówić sobie pracowników, chociaż na krótki okres, że dopóki ludzie z urlopów nie powracają, to on to ma gdzieś i on woli, wiecie, latać poddenerwowany, wkurzać się, chyba że lubi mieć nerwa. Ale w ten sposób to on się nam szybko bardzo wykończy.
Aj, Boże, Boże, Boże. Już zapowiedział, że w sobotę mają wszyscy do pracy przyjść. To widzę, że czołg, czołg mi jedzie, jak wszyscy przychodzą. No ja przyjdę z Gosią na pewno, bo my tak co sobotę sobie przychodzimy na te sześć godzin. <coughs> Dziękuję, na zdrowie, smacznego. To na pewno na Zakę przyjdę.